Teamwork jest dla mnie wzajemnym wsparciem i motywacją każdej osobno. Nazywam się Agnieszka Skalniak-Sójka. Moją rolą w drużynie jest pomoc w wyścigach etapowych Kasi. W naszej drużynie i ogólnie w kolarstwie wygląda tak, że każda zawodniczka w danym etapie ma swoją rolę. Moją rolą w drużynie jest wsparcie Kasi na wyścigach, to jest odpowiednio wcześnie doprowadzić ją jak najwyżej w grupie do podjazdów, żeby zaczęła podjazd z jak najlepszej pozycji. Też poza rowerem często spędzamy luźno czas na kawie, czy też odłączamy się od tego kolarstwa i pozwalamy sobie na chwilę relaksu i spędzenia razem czasu. Czasami jest więcej tych gorszych porażek niż zwycięstw, więc musimy siebie wspierać nawzajem i to nam dodaje energii, żeby walczyć i udowadniać, że jesteśmy jako grupa mocne.